Z Ewangelii według świętego Mateusza. Obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. Człowiek ma czasami takie przekonanie, że musi Pana Boga obudzić, że Pan Bóg śpi i nie zwraca uwagi na to, co się dzieje w naszym świecie. Uczniowie, którzy dzisiaj budzili Jezusa, jakoś tak symbolicznie wpisali się w historię całej ludzkości, która przez cały czas próbuje wymusić na Bogu zainteresowanie. Tymczasem Księga Pisma Świętego jest najlepszym dowodem na to, że Bóg jest nieustannie zainteresowany człowiekiem. Nie w sposób małostkowy i drobiazgowy, ale też nie w sposób zdystansowany i chłodny, tylko w taki bardzo ojcowski, normalny sposób. Jeśli będziesz miał kiedykolwiek pokusę, żeby budzić Boga, powiedzieć Bogu: ocknij się, ja cierpię, to nie lękaj się. Bóg już wie, że nie może cię zostawić samego. Bóg wie, że bardzo potrzebujesz Jego opieki. Do zobaczenia jutro.